Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was figurkowy unboxing. Troszeczkę powrócimy do tego typu pozycji, ale jest to ciekawa figurka z prostego względu. Szukałem ją już od jakiegoś czasu, bo kiedy zacząłem zbierać figurki od McFarlanetoys, no to jednak miałem troszeczkę zaległości, bo pewne już były trudniej dostępne na rynku, więc stwierdziłem, że będę chciał jednak mieć ją w swojej kolekcji, gdyż ona jest właśnie z serii Designed. Inne już, jak wiecie, posiadam, więc tak, zdecydowanie to jest ta, którą szukałem. Jest to wersja Gold Label. Nawet dla mnie ona wydaje się no, troszeczkę się różnić od tej oryginalnej. Przede wszystkim tam chyba nie było tego, nie wiem, no takich okularów powinniśmy powiedzieć. Oraz miecze miały inny kolor. No ale nic, otwórzmy ją. Zobaczmy, jak się prezentuje. Ona co prawda nie jest nowa, bo była widać otwierana, ale miałem tego świadomość. Ciężko jest w takiej kwocie trafić w ogóle, żeby było inaczej. Więc tak, zdecydowanie. Plus jest taki przynajmniej, że nie rozcinane było tutaj to akurat podstawka i karta. Ja kart nie wyciągam, więc to jest taki plus. Natomiast sama figurka prezentuje się następująco. Głowa jest no, dość specyficzna, przyznam szczerze. On jest taki smutny tutaj, ten Batman, ale sam jego wygląd całościowy, tak, jest naprawdę bardzo spoko. Sami widzimy, tu są jeszcze dwa dodatkowe, spróbuję złapać ostrość miecze, sztylety, które też są ruchome, bądź co bądź, jeśli tak można powiedzieć. I ma tego troszeczkę więcej, prawda? Jeżeli chodzi o te gadżety wszystkie. Więc ciekawe. Peleryna dość nietypowa, bo taka podgięta tutaj, <laughs> ja to mówię i no tak wygląda po prostu. Cóż poradzić. No i tutaj mamy miejsce na jego miecze, które też nie były wyciągane, tak samo jak i okulary możemy zobaczyć. Więc taki szybki unboxing chciałem Wam pokazać, co jeszcze nabyłem. Tutaj te, jak zobaczymy tylko, <laughs> nie wiem czemu tak jest.
Nadgarstki. Zobaczcie, jak one są tutaj takie, nie wiem, czy złapię, o, nienaturalne. Ta kulka jest tutaj i one tak dziwnie wyglądają. Nie jest to zakryte bardziej. Tutaj to jeszcze bardziej jest widoczne. No, trochę akurat dziwne. Tu McFarlane się nie popisał, ale jako całość myślę, że jest w porządku, więc nie będę się jakoś specjalnie tego czepiał. Także taka szybka informacja dla Was, co jeszcze mi przybyło. Dziękuję Wam oczywiście za obejrzenie tego materiału. Zachęcam, abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Oczywiście subskrypcja, dzwonek, dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami oraz linki w opisie, gdzie można dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. Tymczasem ja z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.